Na pewno wielu zastanawia się, jak pokonać pokusę, jak w ogóle walczyć z pokusą, bo pokusy są bardzo częste, szczególnie wśród noworodzonych dzieci Bożych, wśród narodzonych nowych chrześcijan. Bardzo często jest tak, że diabeł sam osobiście kusi ludzi. Wiadomo, pisze w Piśmie Świętym, że ludzkie pożądliwości kuszą człowieka do grzechu, ale często jest również tak, że za bezpośrednią przyczynę można uznać działanie diabła, bo on zawsze będzie działał w życiu nowonarodzonego chrześcijanina, bo kiedy on widzi, że człowiek zbliża się do Jezusa, rodzi się na nowo, wówczas on czuje się zagrożony i chce takiego człowieka jak najszybciej ściągnąć z tej drogi, na którą ledwo co wszedł, już na drogę, która będzie go prowadziła nieuchronnie do potępienia. Bardzo często mu się to nie udaje, ale niestety są takie sytuacje, że jednak krok po kroku, krok po kroku diabeł będzie nieustępliwy i będzie człowieka kusił, będzie człowieka szturchał, będzie z człowiekiem robił, co tylko będzie mógł i na co ten mu pozwoli, aż w końcu człowieka skusi. I zdarza się tak, że ściągnie go na drogę do potępienia. Ale co w takiej sytuacji robić, kiedy człowiek jest kuszony, kiedy człowiek jest drażniony, ażeby popaść przez swoje pożądliwości w grzech? Kiedy człowiek jest nowonarodzony, wówczas powinien doskonale wiedzieć, do kogo uderzać w takich sytuacjach. Oczywiście do Boga. W Biblii od Starego Testamentu są takie przykłady. Są przykłady, kiedy ludzie jedni poprzez swoje pożądliwości wpadli w grzech, inni natomiast opierali się grzechowi, bo wszyscy musimy wiedzieć, że z grzechem nie ma co dyskutować, nie ma co się do niego zbliżać, bo diabeł będzie takiego człowieka specjalnie kusił, kusił. Zresztą ludzkie ciało jest ciałem narodzonym w grzechu, dlatego ono samo też będzie człowieka do grzechu ciągnąć i musimy się jako nowonarodzeni chrześcijanie opierać grzechowi, opierać diabłu i zbliżać się do jednej osoby, która może nas uratować przed tym zniewoleniem. Warto w tej wspomnieć taką osobę, to jest osoba ze Starego Testamentu, której udało się uciec przed konsekwencjami pożądliwości. To były pożądliwości innej osoby. To chodzi o osobę Józefa. Józef był synem Jakuba i Racheli.
Była to bardzo bliska rodzina do Abrahama. Józef został przez swoich braci, którzy go znienawidzili, sprzedany do Egiptu. Myśleli, że się go pozbyli na wieki, zwłaszcza że Józef miał taki dar i miewał sny, prorocze sny, które się braciom jego nie podobały wcale i dlatego chcieli się go pozbyć. Sprzedali Józefa do Egiptu, tam kupił go za pieniądze Potifar, taki urzędnik faraona, i jego żona, której się Józef spodobał, chciała go posiąść. I ona właśnie miała to pożądanie, ażeby go posiąść. Józef, który ufał i wierzył w Boga, chciał się od tego odcinać jak najszybciej mógł, dlatego uciekł od niej, nawet pozostawiając tak fizycznie szaty, i uciekł od niej, bo nie chciał popaść w ten grzech. To była wygrana Józefa. On pokazał, że jego zaufanie Bogu i Bożym prawom o wiele więcej warte niż ludzkie pożądliwości. Nie chciał się z nią przespać, mimo że ona chciała, i dlatego od niej uciekł. Później były takie inne konsekwencje, kiedy ta żona tego urzędnika faraona, ona skłamała i posądziła Józefa, że to on chciał się z nią przespać, a nie na odwrót, dlatego Józef został skazany na więzienie. Jednakże w więzieniu jeszcze bardziej się przybliżył do Boga i Bóg go w pewien ponadnaturalny sposób stamtąd wydostał. Poza tym dał mu później taką łaskę, okazał mu tę łaskę i Józef został bardzo ważną osobą w Egipcie. No ale chcę tylko powiedzieć tyle, że Józef jest jednym z przykładów na to, że można uciec przed pożądliwościami cudzymi, tak samo jak i swoimi, bo jeżeli człowiek, przecież on ma głowę na karku, człowiek ma własny rozum, bo Pan Jezus dał rozum każdemu, ażeby z niego korzystać, i każdy człowiek, kiedy jest kuszony, ma możliwość, ażeby uciec od tych pożądliwości i nie wpaść w grzech. W Starym Testamencie, kiedy Pana Jezusa jeszcze nie było, za czasów Józefa, bezpośrednio do Boga Ojca ludzie mogli się zwrócić z prośbą o pomoc. Tutaj Józef jest przykładem człowieka, dla którego Boże prawa mają największą i najwyższą wartość. Dlatego on, zachowując Boże prawa, uciekając od cudzołóstwa, którego by się dopuścił z tą kobietą, gdyby się z nią przespał, on pokazał Bogu, że wypełni jego prawo, że jego prawo ma dla niego najwyższą wartość. Dlatego Bóg go później uhonorował i Józef miał w Egipcie jeszcze lepiej, aniżeli nawet u swojego ojca. Opływał bogactwa, opływał we wszystko, co najwięksi ludzie z otoczenia faraona mieli. Jednakże przykładem takim negatywnym postaci, której nie udało się uciec przed pożądliwościami, zresztą to były pożądliwości, które jej dotyczyły, był tą osobą król Dawid. Król Dawid zdradził własnego żołnierza, który go wysłał na wojnę, a przespał się z jego żoną. Z tego związku narodziło się dziecko, które później zmarło, ale narodziło się to dziecko. Bóg mu wypomniał później ten grzech, bo to był bardzo poważny grzech. Król Dawid jednak upamiętał się, pokutował i Bóg mu przebaczył ten grzech. Jednakże konsekwencje tego grzechu były. Dawid był królem, który najprawdopodobniej z nudów, że tak można powiedzieć w dzisiejszym czasie, zobaczył żonę tego żołnierza i jako że jego nie było, to postanowił z nią się przespać. Także jak widzimy, on akurat nie poradził sobie z tą pożądliwością, ale w dzisiejszym czasie jest równie trudno. Równie trudno dlatego, że ludzie mają dużo czasu, ludzie mają bardzo wiele różnych pożądliwości, innych pożądliwości, nie tylko cielesnych, że mogą się z kimś przespać, ale też zdobyć w sposób mniej bądź bardziej uczciwy jakieś dobra materialne i z tym należałoby walczyć. Jednakże mimo że ludzie światowi, ludzie nienarodzeni na nowo z Ducha Świętego, raczej bardzo rzadko próbują i udaje się im z tymi pożądliwościami wygrywać, to my jako nowonarodzeni chrześcijanie powinniśmy z takimi pożądliwościami walczyć, bo nie ma żadnych złudzeń co do tego, że diabeł będzie nas kusił, nasze ludzkie pożądliwości będą naszym ciałem kierowały do tego, ażebyśmy zgrzeszyli i musimy z tym walczyć. Jak można z tym walczyć? No, sprawa wydaje się być prosta, bo skoro mamy naszego Pana, naszego pośrednika do Boga, Jezusa Chrystusa, to powinniśmy pierwsze co zrobić, to uderzać jak w dym do Niego, ażeby On nam pomógł i ażeby On nas wyzwolił od zbliżającego się grzechu. W 8 rozdziale Ewangelii według Jana, w wersecie 36 są takie słowa. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. I te słowa powinny nam wystarczyć, do kogo mamy się udawać po pomoc właśnie w takiej sytuacji, kiedy kuszą nas nasze pożądliwości albo bezpośrednio kusi nas diabeł, a chcemy być od nich wolnymi. Nie chcemy wpaść w jakieś pokusy, pożądliwości, które to wszystko przecież rodzi grzech. Bądźmy pewni tego, że diabeł jest czujny i kiedy diabeł widzi, że człowiek się nudzi albo człowiek nie ma żadnego celu, wówczas będzie mu podsuwał różne myśli. Będzie go kusił aż do momentu, kiedy go skusi. Jeżeli człowiek jest człowiekiem nienarodzonym na nowo, to w zasadzie już jest dzieckiem diabła, albo inaczej, jeszcze jest dzieckiem diabła Bo ludzie, którzy nie są narodzeni z Ducha Świętego, jak to apostoł Jan opisał w swoim pierwszym liście, nie są dziećmi Bożymi, należą do diabła. I takich ludzi w zasadzie diabeł już ma w kieszeni. Co najwyżej musi robić jedną rzecz, ażeby przeszkadzać im w tym, jeżeli ci będą się chcieli do Boga zbliżać samodzielnie. Ale jeżeli chodzi o ludzi nowonarodzonych, o prawdziwe Boże dzieci, wówczas diabeł będzie ich celowo kusił, będzie celowo im podsuwał przeróżne takie pokusy, takie pożądliwości, ażeby skusić ich i prowadzić ich drogą na potępienie. Dlatego trzymajmy się najbliżej Jezusa Chrystusa, bo tylko z Nim jesteśmy w stanie wszystkie te pożądliwości od siebie odsunąć. Bo, jak już powiedziałem, w dzisiejszym świecie jest tak wiele pożądliwości, jest tak wiele możliwości popełnienia grzechu, że jesteśmy jak na polu minowym. I ciężko nawet się obejrzeć dookoła, bo jedna pożądliwość, za chwilę druga pożądliwość i tak prawdę mówiąc, im więcej mamy wolnego czasu, im więcej mamy różnych ziemskich, ludzkich rozrywek, tak wiele jest właśnie możliwości pokus i popełnienia grzechu. Jednakże im dłużej, im częściej będziemy się trzymać jak najbliżej Jezusa Chrystusa, wówczas tych pożądliwości, mimo że nie będzie mniej, ale będziemy łatwiej mogli sobie z nimi poradzić. A pamiętajmy, że jeżeli jest z nami Jezus, to diabeł nie chce się mieszać między nas a Jezusa i on nie będzie aż tak aktywny w naszym życiu, kiedy będziemy mieć żywą, aktywną relację z Panem Jezusem. Pamiętajmy, i ja dam taką przestrogę teraz, że bardzo wielu nawet nowonarodzonych chrześcijan, a może przede wszystkim ich, na samym początku swojej drogi z Panem Jezusem, wydaje się im, że są bardzo mocni już, że są chronieni z każdej strony i dlatego mogą zbliżyć się jak najbliżej grzechu, jednakże będą myśleli, że zbliżą się do grzechu, ale jednak go nie popełnią, ale diabeł jest inteligentny i kiedy człowiek będzie się jeszcze bardziej do grzechu zbliżał, diabeł będzie go jeszcze bardziej do siebie przyciągał. I często jest tak, że udaje się mu tego człowieka skusić. Człowiek później myśli, że no cóż, zgrzeszył, nic się nie stało, bo to jest tylko potknięcie. Ale może się zdarzyć tak, że później będzie jeden grzech, za nim drugi, trzeci, czwarty i też się może zdarzyć tak, że człowiek w końcu odpadnie od Jezusa Chrystusa, w końcu popełni taki grzech, że nawet sam nie będzie chciał się z niego wyzwolić, a celowo w nim pozostanie. To są już sytuacje rzadkie, chociaż słyszy się o tym, ale należy uważać na to, ażeby Pod żadnym pozorem nie zbliżać się do grzechu. Tak więc bądźmy trzeźwi i na to uważajmy. W pierwszym liście do Tesaloniczan, w 5 rozdziale i 22 wersecie apostoł Paweł pisze tak. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Dlatego unikajmy tego wszystkiego, uważajmy na nasze pożądliwości, unikajmy wszelkich pokus do grzechu, a będzie dobrze wtedy. Nie patrzmy, jak blisko możemy podejść do grzechu, ale jak blisko możemy podejść do Boga. Bo jeżeli już padniemy w grzech, to nie zawsze będzie można to wytłumaczyć tylko tym, że to jest chwilowy upadek, bo może to być, że po prostu będzie nasze celowe działanie. Diabeł korzysta z tego, że my mamy dzisiaj za dużo wolnego czasu i dlatego możemy się, nawet nie wiedząc o tym, zbliżać do grzechu i wtedy, kiedy zdarza się okazja, wówczas diabeł postępuje jak pająk, który kiedy widzi swoją zdobycz, czeka na nią. A kiedy ta się bardzo niebezpiecznie zbliży do jego gniazda, czy do jakiegoś miejsca na rozpiętej przez niego pajęczynie, wówczas wyskakuje i atakuje. I tak samo jest, jeśli chodzi o nasze pożądliwości i jeśli chodzi o grzech. My możemy sobie nie zdawać sprawy, że zbliżamy się do grzechu i wtedy, kiedy się za bardzo zbliżymy, tak jak mówię, nawet o tym nie wiedząc, nie zdając sobie z tego sprawy, wówczas wyskoczy szatan i zarzuci na nas przynętę, rzuci na nas wędkę jak wędkarz. Przykładów tego można mnożyć i mnożyć. To mogą być kradzieże, które skrzętnie diabeł zainicjuje. To mogą być na przykład te słynne cudzołóstwa. Przecież dzisiaj pokus do cudzołóstwa jest też bardzo wiele. To może być naprawdę wszystko. Więc pilnujmy się, bądźmy najbliżej Jezusa Chrystusa, bo wtedy i tylko wtedy mamy szansę, aby uchronić się przed zastawioną na nas zasadzką przez diabła. Także wiedzmy, nuda i za dużo wolnego czasu jest to o krok od zniewolenia przez diabła, a z tego później jest się naprawdę dosyć ciężko wyzwolić, bo nawrócić się z grzechu, później poprosić Boga o przebaczenie, to nie jest takie powiedzenie: Boże, przepraszam, więcej nie będę. To nie jest szkoła, bo nawet nowonarodzenie nie jest przyzwoleniem ludzi do grzechu, żeby grzeszyli sobie, kiedy będą chcieli, albo raz na jakiś czas. Nie, albo człowiek się nawraca, albo jest człowiekiem nienawróconym. Bo o Nowym Narodzeniu świadczy to, że człowiek się gruntownie nawraca i nie chce więcej grzeszyć celowo. Oczywiście, kiedy upadnie z racji słabości swojego ciała w grzech jakiś, no to tak się zdarza. Niestety tak się zdarza nam wszystkim, dlatego że dopóki żyjemy tutaj w tym ciele, to jesteśmy wystawiani na pokusy i nierzadko im ulegamy. Ale za chwilę Przywodzimy się do upamiętania i odstępujemy od tego grzechu i więcej nie chcemy go popełniać. Może się zdarzyć, owszem, że znów wpadniemy w podobny grzech, ale na pewno nie wpadniemy w niego w taki sam sposób jak za pierwszym razem. I to świadczy o tym, że człowiek jest gruntownie nawrócony i grzeszyć z własnej woli nie chce. Jednakże diabeł jest sprytny i będzie chciał człowieka podejść na różne sposoby. Kiedy jeden nie zadziała, to zadziała inny. Kiedy w jeden sposób nie będzie mógł go skusić, to będzie wykorzystywał przeciwko niemu jego własną rodzinę, przyjaciół, znajomych, naprawdę każdego, kogo będzie mógł. I cały sukces jest w tym, ażeby nie ulegać pokusom diabła. Więc należy trzymać się jak najbliżej Jezusa Chrystusa, dlatego że On już dał dowód tego, że potrafi z diabłem walczyć, bo przecież kiedy po chrzcie w Jordanie Duch Święty zaprowadził go na pustynię, ażeby kusił go szatan, Pan Jezus doskonale wiedział, jak sobie z nim poradzić. Walczył z diabłem mieczem swoich ust, walczył z diabłem Pismem Świętym. I my róbmy to samo. Pan Jezus zawsze, kiedy był konfrontowany z diabłem, zawsze mówił do niego: jest napisane, jest napisane, jest napisane. Nie zmienił kamieni w chleb, bo powiedział, że nie samym chlebem żyje człowiek. Nie skoczył z murów, ażeby go aniołowie łapali, bo powiedział, że nie będzie Boga wystawiał na próbę. Tak samo jak nie chciał upaść przed diabłem, bo powiedział, że tylko przed Bogiem należy upadać, klękać i się kłaniać. I dlatego właśnie Słowem Bożym Pan Jezus wygrał z szatanem. I my róbmy to samo. Jednakże kiedy będzie nam brakować siły, uciekajmy się bezpośrednio do Jezusa Chrystusa. On jest naszym wspomożycielem i jest naszym adwokatem i On nam na pewno pomoże. Nie zbliżajmy się choćby na centymetr, jeżeli taka będzie możliwość, do grzechu, dlatego że, tak jak mówię, diabeł jest jak lew ryczący, szukający kogo by pożreć. I dlatego jeżeli będziemy się zbliżać do grzechu, a nie będziemy mieć przy sobie Jezusa Chrystusa, nie będziemy mieć bezpośredniej i bliskiej, intymnej relacji z Nim, wówczas może być tak, że będziemy musieli sami skonfrontować się z diabłem, a to najprawdopodobniej nam się nie uda. Dlatego uciekajmy od diabła, uciekajmy od wszystkiego, co ma chociaż pozór zła, tak jak to pisze w liście do Tesaloniczan, i trzymajmy się tylko jak małe dzieci za rękę Jezusa Chrystusa. On nam na pewno pomoże. Zachowujmy się jak dzieci w stosunku do Boga Ojca i nie polegajmy na własnych rozumach, a wtedy będziemy na pewno bezpieczni, bo będąc pod skrzydłami Bożymi, na pewno będziemy bezpieczni.
Bo jak wiemy, poleganie na drugim człowieku jest zwodnicze. Przecież pisze w księdze Jeremiasza, że przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, od Pana odwraca swe serce. Dlatego widzimy bardzo wyraźnie, że tylko w Panu jest zbawienie, tylko w Panu jest ratunek. A Pan Jezus Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego, więc wierzmy tylko Jemu, idźmy tylko za Nim, bo tylko On jest pewną osobą, która może nas uratować przed zakusami diabła i przed jego nagminnymi sztuczkami, ażeby sprowadzać nowonarodzonych ludzi na drogę grzechu. Czy jest to trudne i ciężkie? Nie, nie jest to trudne, ani nie jest to ciężkie. Dlatego, że kiedy Pana Jezusa ma się w swojej armii, że tak powiem, tylko że On będzie jako generał tej armii, jako oficer, wówczas życie człowieka jest bezpieczne. Czasami może boleć, czasami może być niezrozumiałe dla danego człowieka, jednakże droga z Panem Jezusem, mimo że nierzadko nie jest usłana tylko różami, ale też i cierniami, zawsze prowadzi do zbawienia i do życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Na koniec mam takie słowo do wszystkich, ażebyśmy zawsze, nieważne w jakiej to jest sytuacji, trzymali się jak najdalej od grzechu, bo szatan będzie człowieka zawsze kusił do grzechu i będzie bardzo często zwracał uwagę na kogoś innego. Będzie nawet w stanie powiedzieć, że to Bóg nas kusi do grzechu, że to Bóg nas próbuje, ale można wyczuć różnicę pomiędzy próbą, jakiej Bóg poddaje człowieka, a kuszeniem, bo jak jest napisane, Bóg nie jest podatny na kuszenie do grzechu i także On sam nikogo nie kusi. Dlatego miejmy pewność taką, że jeżeli jesteśmy kuszeni do grzechu, to zawsze jest to spowodowane tylko i wyłącznie przez diabła. A jeżeli chodzi o próby, to faktycznie Bóg człowieka może próbować, ażeby sprawdzić jego wartość. Jednakże jest różnica między kuszeniem do grzechu a próbami. Miejmy tego świadomość. Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.